Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam rasę owczarek niemiecki. Jedna z najbardziej znanych psów w Europie, a może i na świecie. Powiedziano i napisano o nich chyba wszystko, więc ja spróbuję dodać coś po swojemu. Zapraszam. Wielu ludzi rys historyczny rasy kojarzy głównie z drugą wojną światową, na której bezdyskusyjnie zyskały ogromną sławę i popularność. Zdaniem badaczy początku łańcucha ich bezpośrednich przodków należy szukać w zamierzchłych czasach. Znaleziska archeologiczne wskazują, że już w czwartym tysiącleciu przed naszą erą na terenie współczesnych Czech, Polski i Niemiec żyły zwierzęta, których szkielet ma wiele cech zbliżonych do psów pasterskich i w sumie nie ma co się dziwić. Psy towarzyszyły człowiekowi od początku jego drogi. Były to konsekwencje ewolucji dzikich osobników, które wybrały życie w pobliżu miejsc starożytnych plemion i stały się zależne od ludzi. Zakłada się, że już wtedy przeprowadzono pewną prymitywną selekcję, w trakcie której wyselekcjonowano największe i najbardziej posłuszne osobniki. Wilk coraz bardziej oddalał się od swoich wolnych krewnych i stopniowo zmieniał się w tak zwane psy epoki brązu. Potrzeby ludzi zmieniały się z biegiem czasu. Nie tylko rolnicy, ale także pasterze byli w taki czy inny sposób związani z określonym obszarem. Oznacza to, że czworonożni przyjaciele mieli nowe funkcje. W średniowieczu hofwarty hodowano w całej Europie. To niemieckie słowo tłumaczy się jako strażnik podwórka, ale psy zajmowały się nie tylko ochroną nieruchomości. Udomowione zwierzęta gospodarskie potrzebowały niezawodnej ochrony przed bezlitosnymi drapieżnikami i złodziejami. Biorąc pod uwagę rosnącą liczbę stad, po prostu nie dało się podołać takiemu zadaniu przy pomocy samych pasterzy. Wtedy na ratunek przyszły psy. Oczywiście nie wszystkie nadawały się do takiej pracy, ale tylko te najbardziej mądre i wytrzymałe. Zaczęto je selekcjonować i szkolić w szczególny sposób. Wszystko, co wyjątkowe, jest cenne, dlatego już w siódmym wieku, zgodnie z prawem starożytnego germańskiego plemienia Alemanów, sprawcy, który zabił psa pasterskiego, czekała surowa kara. Oczywiście zwierzęta wczesnego średniowiecza, a nawet znacznie późniejszych epok, zewnętrznie nie przypominały współczesnych przedstawicieli rasy. Zasadnicze znaczenie dla tak zwanych prymitywnych owczarków niemieckich uważano nie kształt głowy, ustawienie ogona czy kątowanie, ale odpowiednią inteligencję, dość duże wymiary i jego użytkowość. Faktem jest, że sposób życia pasterzy zakładał długotrwałą izolację. W okresie wypasu zwierzęta właściwie kontaktowały się wyłącznie tylko z pasterzem i musiały nie tylko bezwzględnie słuchać, ale i stać się dla niego dobrymi towarzyszami. W osiemnastym wieku sytuacja nieco się zmieniła. Ukształtowały się dwa regionalne typy owczarków niemieckich: turyński, płowoszary oraz wirtemberski, czarny lub czerwony. Różniły się też charakterem. Te pierwsze nazywano zwierzętami aktywnymi, skłonnymi do głośnego i częstego szczekania. Drugie zaś mogły pochwalić się spokojem i wytrzymałością. W imię wspólnej sprawy hodowcy z ziem centralnych i południowo-zachodnich postanowili połączyć siły. Efekt żmudnej pracy hodowców został zaprezentowany szerokiej publiczności dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku. Na wystawę w Hanowerze w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku baron von Knick przywiózł ze sobą dwa swoje pupile, samce Greifa i Kirasa. Właściciele hodowli Hanau rozgrzali zainteresowanie nową rasą.
która pokazała publiczności imponującą parę, dużą i mocno zbudowaną Pollux i Primę. To dzięki nim narodziło się blisko dwa tuziny mistrzów i zwycięzców wystaw kolejnych dziesięcioleci. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ogłoszono utworzenie pierwszego Towarzystwa Owczarków Niemieckich. Organizacja Phylax nie przetrwała długo, ale zdołała zatwierdzić wzorzec rasy. Za kolejne znaczące wydarzenia należy uznać wystawę w małym miasteczku Karlsruhe na granicy niemiecko-francuskiej. Wydarzenie przez nikogo nie zostałoby zauważone, gdyby nie to, że można było zobaczyć na niej wybitnego przedstawiciela starego formatu. I to nie wśród uczestników. Hector von Lirkenheim jedynie zabawiał gości pokazem umiejętności pasterskich. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności obok pokazu przechodził emerytowany wojskowy Max von Stephanitz i jego przyjaciel Arthur Meyer, którzy poświęcali swój wolny czas na hodowlę owczarków niemieckich i od razu zauważyli doskonałe cechy zewnętrzne psa, które w niczym nie przeszkadzały w użytkowości. Jego właściciel, pan Eiseln, najwyraźniej, nie będąc tak zagorzałym miłośnikiem psów pasterskich, uprzejmie zgodził się sprzedać swojego zwierzaka entuzjastycznemu Stefanicowi. A już dwa miesiące później Hector, choć już jako Horand von Grafart, ponieważ otrzymał nowe imię, które nadał mu właściciel i pod którym na zawsze zapisze się w historii kynologii. Został wpisany do księgi stadnej von Stephanitz pod nazwą Horand. Okazał się znakomitym reproduktorem, a najlepszym z jego licznych dzieci był Hector von Schwaben, którego synowie Beowulf, Pilot i Heinz von Starkenburg stali się założycielami pierwszych trzech linii owczarka niemieckiego. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku Stephanitz został prezesem stworzonego przez siebie związku i do końca życia prowadził hodowlę owczarków niemieckich. Wykazując się znakomitymi zdolnościami organizacyjnymi oraz głęboką znajomością anatomii, fizjologii i hodowli psów. To właśnie utworzenie związku pozwoliło Stefanicowi usprawnić rejestrację miotów i wydawanie dokumentów rodowodowych, a także stworzyć księgę stadną zawierającą informacje o najlepszych przedstawicielach rasy. Właściwie był to początek hodowli czystej krwi owczarka niemieckiego. Stephanitz, jako założyciel rasy, do końca pozostał wierny swojemu głównemu postulatowi. Owczarek niemiecki jest rasą pracującą. Zmarł on w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Istnieje opinia, że pośrednio przyczyniły się do tego ataki członków partii narodowo-socjalistycznej, którzy nie chcieli spopularyzować owczarków niemieckich poza granicami Niemiec, a wręcz grozili hodowcy więzieniem w obozie koncentracyjnym. W czasie drugiej wojny światowej wiele szkółek zostało zniszczonych, wiele zwierząt zginęło, a o czystości krwi tych, którzy pozostali, nikt nie dbał. Uratowano jednak kilku cennych przedstawicieli rasy. Niemiecka dyscyplina i upór w połączeniu z wiernością nakazom prekursora rasy pozwoliły zwolennikom Stefanica w krótkim czasie przywrócić rasę i zaangażować się w jej dalszy rozwój. Owczarek niemiecki jest obecnie jednym z najpopularniejszych psów pracujących na świecie, a potencjalny właściciel powinien to dobrze zrozumieć, nawet jeśli potrzebuje go tylko jako towarzysza. To inteligentny, silny, wytrzymały i przebiegły pies. Będzie najwierniejszym przyjacielem, powodem uzasadnionej dumy właściciela i, jeśli to konieczne, jego obrońcą. Ale tylko pod warunkiem, odpowiedniego wychowania i szkolenia. W przeciwnym razie wszystkie genialne cechy mogą stać się przedmiotem ciągłych bólów głowy pechowego właściciela. Ogólnie rzecz biorąc, owczarek niemiecki jest rasą zdrową i nie wymaga szczególnych trudności w utrzymaniu. Jednak współczesne owczarki niemieckie różnią się od tych sprzed lat. Różnią się przede wszystkim wyglądem. W nowym typie kątowanie jest nad wyraz widoczne. Kiedyś jego sylwetka była prosta, kwadratowa, silna i surowa, bez wdzięku. Hodowcy chcieli to zmienić, nadać mu gracji oraz pomóc w kusie. Niestety, jak w wielu rasach, hodowcy, by osiągnąć swój cel, stosowali inbred, czyli chów wsobny, co niestety pociąga za sobą konsekwencje w postaci chorób i obciążeń genetycznych. Cel był szczytny, jednak patrząc na takiego psa widać, że coś poszło nie tak jak powinno. Granica została przekroczona. Ciągła pogoń za medalami na wystawach doprowadziła do tego, że psy są coraz bardziej kątowane. Opadająca linia grzbietu i wydłużenie tylnych kończyn, prowadząca do wielu wad. Co prawda hodowcy robią badania na dysplazję stawów, ale to nie daje żadnej gwarancji, że szczenię będzie zdrowe. Owczarki przez swoją budowę często mają problemy z kręgosłupem i stawami, i to nie tylko biodrowymi, bo także łokciowymi, kolanowymi i nadgarstków. Niegdyś zdrowy, odporny, gotowy na każdą pracę pies. Dziś, i tutaj przepraszam wszystkich właścicieli owczarków, ale to moja subiektywna opinia, kaleka. Oczywiście nie wszystkie, mówię tu głównie o psach wystawowych. Na szczęście jest alternatywa dla ludzi, których urzekła ta rasa, których zafascynowała praca i charakter Niemca, a którym nie odpowiada to, co współcześnie dzieje się z rasą. Jednym z wyborów będzie owczarek staroniemiecki. Jest to typ owczarka pochodzącego głównie z rejonu N R D. Pies wywodzący się z tamtych rejonów charakteryzował się budową pierwszych owczarków niemieckich oraz ciemniejszą szatą. Dzięki prostszej budowie udało się zminimalizować występowanie dysplazji, a dzięki większemu miksowi genów psy nie były tak podatne na uczulenia i inne choroby. Owczarek staroniemiecki nie jest inną rasą, ale raczej określeniem typu psa. Jak w wielu rasach istnieje również linia użytkowa owczarków niemieckich. Jest to nic innego jak wyselekcjonowany materiał hodowlany. Linia użytkowa również charakteryzuje się prostym zadem. Są to zdrowe, silne psy, które mają być gotowe do użycia w każdym momencie. Te psy nie muszą pięknie wyglądać na ringach. Ich szata nie musi być idealna, ma być zrównoważony, pewny siebie i silny. Nieraz na forach lub facebookowych grupach można otrzymać poradę od wszechwiedzących znawców, że jak już nabywać owczarka, to tylko z linii użytkowej, bo są zdrowsze. I owszem, tu trzeba się zgodzić, jednak takie psy potrzebują ogromu pracy. One muszą coś robić, nie wystarczy im rzucić piłeczki parę razy i pozostawić samego sobie. Jak sama nazwa wskazuje, jest to linia użytkowa. Często rodzice tych szczeniąt pracują w wojsku, policji lub innych służbach mundurowych. Z pokolenia na pokolenie przekazywane są geny, które po pewnym czasie budzą się w psie. I to od nas zależy, jak go ukierunkujemy. Jeśli nie będziemy wiedzieć, jak prowadzić takiego psa i nie będziemy do końca rozumieć jego komunikacji, może okazać się, że nieświadomie zaczniemy nagradzać te zachowania, z którymi w przyszłości nie damy sobie rady. A te psy uczą się wszystkiego w momencie, nieraz tylko z obserwacji. Więc tu apel, jeśli po prostu kochasz przebywać z psem i chciałbyś mieć przyjaciela z czterema łapami, zastanów się, są to psy o ogromnej sile i temperamencie, nastawione na pracę z przewodnikiem, który wie, co robi.
Jeśli wyczuje, że nie jesteś na tyle silny, by go prowadzić, może próbować przejąć kontrolę. Jego wychowanie nie wybacza błędów. Twoje życie przy nim może być rajem lub piekłem. To od ciebie zależy, którą drogą pójdziesz. Jednak jeśli nie masz doświadczenia, może znaleźć się tam, gdzie nie chcesz się znaleźć. Z znerwicowanym psem, który albo na wszystko poluje, albo wszystkiego się boi. A ty? Co myślisz o tej rasie? Czy uważasz, że rasa ulega degeneracji, czy wręcz przeciwnie? Podziel się tym w komentarzu. To na tyle dzisiaj. Jeśli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę, udostępnij i zasubskrybuj kanał. Trzymajcie się i cześć!